Deuce, widziałeś Toralei?
Nie, skarbie. Dlaczego? Co się dzieje?
Mówią, że miłość rani. Przekonajmy się.
Kleo?
Cześć, cudowna. Gdzie ja byłam całe swoje życie?
Kleo, nic ci nie jest?
Jak śmiesz mnie dotykać?
O nie!
Hegilia! Nie! Rybki!
Musimy coś z tym zrobić.
Ale co, jeśli wyjdziemy, będzie do nas strzelać z łuku? <laughs> Najpierw musiałaby mnie złapać.
Plan Clawdeen był genialny. Zamierzała wystawić się jako przynęta. Ryzykowne, ale nie było innej szansy, żeby powstrzymać Toralei.
Miau, polowanie na wilczycę. Czekaj, zaraz cię kotek ustrzeli. Udało się? O!
Kleo?
Hideous, tęskniłam.
O, o, co się stało?
Nie czas na wyjaśnienia. Clawd, masz to dać Drakulorze. Szybko.
Jesteś pewna? Powiedziałyście, że to śmieci.
Uwierz mi.
Drakulora, mam tu prezent urodzinowy.
Spadaj stąd, psinko. Ona już wybrała, kumasz? Nie wiem, po co wciąż się starasz. Z takim kundlem jak ty, Drakulora, nigdy nie byłaby szczęśliwa.
Aaaa, przegiąłeś! Załatwię! Ściągnij mnie! Ty nic o niej nie wiesz! Ze mną była szczęśliwa! Drakuloro, zajrzyj do pudełka!
Zaklęcie, które Walenty rzucił na Drakulorę, było bardzo silne.
Pamiętasz?